Dzień dobry, Paweł Sulich się nazywam, Johnson and Johnson. Mm. Może zacznę od tego, że e, na początku w tych barierach zostało powiedziane, że e, podległość pod e, globalną korporację może utrudniać. Mm, w przypadku Johnson and Johnson jest troszeczkę łatwiej, ponieważ to korporacja narzuca cele w tymże, w, tym, w tymże obszarze, jakim jest zdrowie. Johnson and Johnson założył sobie, że chce wspierać pracowników na całym świecie poprzez zarządzanie energią wewnętrzną, poprzez odpowiednie narzędzia. Może, może wtrącę, że wszyscy idziemy w tym samym kierunku, tak zauważyłem i wszyscy chcemy tego samego i dosyć podobnie. Wszyscy idziemy w kierunku rozwijania tej kultury, zdrowego żywienia, zarządzania jakością pracy. I powtórzę, że w Johnson and Johnson jest nam łatwiej, bo, bo są cele. Głównym celem jest Johnsona jest bycie najzdrowszą organizacją do, na świecie do roku dwa tysiące dwudziestego. Osoby zarządzające zdrowiem w organizacji, są to globalne stanowiska, zmierzyły różnymi metodami, gdzie są największe problemy i stwierdzono, że, mówię wewnątrz, u nas w Johnsonie, że mamy trzy największe globalne ryzyka i są to ryzyka związane z, z niezdrowym jedzeniem, z brakiem aktywności fizycznej i z wysokim poziomem stresu. Jak to procentowo wygląda, widzimy. I na bazie tego a, stworzono jakby obszary, a, globalne obszary, które mniej lub bardziej sprawnie są wdrażane w naszej e, organizacji, w każdym kraju. A podzielone zostało to na ochronę, prewencję, rozwój. Jeśli chodzi o ochronę, a zacznijmy od tych podstawowych, czyli badania lekarskie. Johnson stara się mieć dedykowanego lekarza, pomimo że obszarów produkcyjnych w Polsce nie ma. Zajmujemy się, charakterystyka to są prace biurowe i dystrybucja, czyli bardzo dużo osób w terenie. To też jest jednym z większych problemów dotarcie do tej grupy zawodowej. Ale już udało się dedykować od dostawcy medycznego, mamy dla siebie lekarza zakontraktowanego. Wsparcie lokalizacji, wspomniałem, to jest zapewnienie systemu pierwszej pomocy, wsparcie w co-, dla codziennych ryzyk. Nie wiem, czy pan na początku mówił, że zostanie przedstawione, czy to o, o nas, czy o Santanderze, bo faktycznie mamy już też osobę, która jest odpowiedzialna za zdrowie od jakiegoś czasu, a, i ona jest na miejscu i ona wdraża, promuje, co nie jest proste, wszystkie programy. W, w obszarze ochrony mamy też podróże służbowe, dwa zdania później powiem, i powrót do pracy po długotrwałych zwolnieniach.
Tutaj nam pomaga dedykowany lekarz, który określa, co, jak ułatwić pracę, ażeby ten człowiek, który jest czy to po wypadku, czy po, po chorobie, jakby wiemy, w jakim świecie żyjemy, jak, z jakimi problemami chorobowymi się spotykamy, ażeby mógł wrócić do normalnej, do normalnego funkcjonowania. Najwięcej możemy powiedzieć o prewencji, najwięcej się o tym mówi, najwięcej się działa, najłatwiej to pokazać. Mamy jakby pewne aktywności związane z takimi typowymi, jak w ogóle wpisujemy się w światowy kalendarz zdrowia, do którego zaraz nawiążę, ale tak, pokazujemy, jeżeli chcemy zaakcentować pewne obszary, jak strefa wolna od dymu, prewencja w kierunku H I V AIDS, onkologia, aktywność fizyczna, którą jak już wszyscy o tym mówimy, a jest najłatwiej pokazać, naj, naj, najwięcej aktywności daje się zrobić w tym obszarze. A budujemy świadomość, pokażę za sekundkę w jaki sposób, e, zarówno w obszarze zdrowia, jak i zdrowego e, jedzenia, żywienia. Jeśli chodzi o rozwój, tutaj naj, e, wdrożyliśmy E A P, tak jak koleżanki z Franklina. E, Staramy się działać w kierunku e, work-life balance, czyli też przez home office e, i stres. Według mnie dosyć duży problem, ale też staramy się komunikacyjnie, szkoleniowo zadziałać. W jaki sposób docieramy do pracowników? Poprzez bezpośrednie szkolenia, poprzez platformy cyfrowe, które dostarczają nam, dostarcza nam korporacja odgórnie, a może narzuca, dzięki temu, że narzuca, możemy, możemy z nich korzystać, czasami może musimy, oraz poprzez bezpośrednie aktywności fizyczne. Jak działamy lokalnie? Lokalnie został określony kalendarz, który jest zgodny z kalendarzem, e, światowym kalendarzem zdrowia, e, promującym poszczególne aktywności e, w danych miesiącach. E, staramy się wpisywać w poszczególne miesiące, realizując aktywności, począwszy od typowo prozdrowotnościowych, poprzez aktywności fizyczne. E, I wydaje mi się, że to całkiem fajnie wychodzi. Jest to w całkiem fajny sposób komunikowane. E, I warto, myślę, brać z tego przykład. Jeśli chodzi o ochronę, to co wspomnia-, wspomniałem na początku, od niedawna zakontraktowaliśmy lekarza, który został przeszkolony przez osoby zajmujące się zdrowiem globalnie, które tutaj przyleciały i powiedziały, jakie są standardy. W praktyce mogę powiedzieć, że wykorzystujemy to na przykład w ten sposób, gdzie człowiek mający dwa dwadzieścia wzrostu ma problem z dobraniem mu samochodu służbowego, to taki lekarz decyduje, jaki by można by, żeby fotel był taki albo nie inny, a żeby mógł przynosić zysk dla firmy, a jest wartościowym człowiekiem. Ciężko komuś takiemu w niewielkim aucie, tak? I trzeba to dostosować. Wydawać by się mogło, to są niewielkie problemy, aczkolwiek mogą stanowić duże.
A w ramach podróży służbowych w Polsce jest dosyć dużo stanowisk regionalnych i te osoby dużo podróżują. Mamy zapewnione takie ubezpieczenie, które zapewnia nam dostęp do lekarzy na całym świecie, na całym świecie, we wszystkich lokalizacjach, w których Johnson ma jakiekolwiek biznesy. Nigdy z tego na szczęście nie korzystałem, natomiast wygląda to tak, że jeżeli mamy problem, aplikacja, którą oczywiście musimy ściągnąć, lokalizuje nas i pokazuje najbliższe, na najbliższe placówki medyczne. Jednocześnie uprzedza nas, jeżeli wpiszemy, gdzie lecimy, jakie, jakiego rodzaju zagrożenia w danym regionie kraju występują, epidemiologiczne czy, czy inne. Od mniej więcej roku mamy osobę, która zajmuje się kwestiami prozdrowotnościowymi w organizacji. Jest to, uważam, trudne stanowisko, jest to nowum w Polsce, w naszej organizacji, no bo nie każdy czuje ten temat i trzeba troszeczkę się nagimnastykować. Natomiast pokazując, że jak dużo można zrobić, jak to jest ciekawe, w, jaką, w jakiej formie przekazywać, uważam, że jest bardzo, bardzo wartościowe. Idąc dalej do prewencji, pokażę kilka przykładów, co się dzieje, jak, w jaki sposób. Jeden z nich to jest spotkania z lekarzami, z ekspertami. Akurat wewnątrz organizacji mamy sporo lekarzy różnych, że tak powiem, maści i oni przekazują, dzielą się swoją wiedzą. Jednocześnie współpracujemy z wieloma instytucjami medycznymi, których wiedzę też wykorzystujemy w bardzo różnym zakresie, począwszy od dojrzewających nastolatek, kończywszy na, na, na tematach bardzo onkologicznych i, i poważnych. Od mniej więcej trzech lat mamy możliwość korzystania z fizjoterapii na miejscu. Mamy dwie lokalizacje w Warszawie, część taką logistyczną, magazynową i część biurową. W każdej z nich mamy fizjoterapeutów, którzy, jeśli jest potrzeba, masują nas. Kiedyś było to tak mniej profesjonalnie zrobione, w chwili obecnej mamy system, przez który każdy z pracowników może się zapisać i, i skorzystać z takiego masażu. A dosyć często organizujemy warsztaty ergonomiczne, bo już jak wcześniej zostało powiedziane, przy tej pracy statycznej e, mamy problemy z obciążeniem naszego układu mięśniowo-szkieletowego. Realizujemy to nie własnym sumptem, e, wspieramy się organizacjami zewnętrznymi i póki co jest, ja osobiście z tego, jestem z tego zadowolony jako, jako osoba, która stara się zarządzić tym obszarem.
Dla przykładu, jednym, jedną z trudności, która, z którą się spotykamy, jest dotarcie do pracowników terenowych. Circa about mamy pięciuset, siedmiuset pracowników, z czego około trzystu siedemdziesięciu w terenie. Dotarcie do tej grupy pracowników jest naprawdę trudne, a wiemy, jak, jak dużo czasu spędzają w samochodzie. I wymyśliliśmy sobie taką formę komunikacji. Ktoś musiał tutaj się poświęcić, żeby pokazać swoją twarz, byłem to ja. Zrobiliśmy taką sesję, począwszy od ustawień pojazdu pod kątem ergonomii. Tych filmików jest kilka, ja chciałem tylko pokazać, jak można zakomunikować po, poprzez ćwiczenia w sam, podczas jazdy, kończywszy na ćwiczeniach po zatrzymaniu się i a, na przerwach na przykład. Staramy się promować, tworzyć grupy sportowe, aktywować pracowników, jak tylko to możemy. No, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że najbardziej popularne jest bieganie i to, to, to się dzieje. Naj, największa ilość pracowników naszej firmy biega. Nie ukrywam, że moim marzeniem jest wzięcie udziału w Mistrzostwach Polski Firm Farmaceutycznych w narciarstwie. Może to nastąpi kiedyś. Natomiast to, gdzie nas widać, to podczas biegów, podczas triatlonu, to też zaraz pokażę. I od, myślę sam jako ten, który trochę jeździ na rolkach, żeby wziąć udział, e, e, wciągnąć pracowników w przejazdy, takie nie wiem, czy w, w Łodzi też są nocne przejazdy przez miasto. A dostaję sygnał, że czas. Chciałem pokazać jeszcze tylko możliwość zakomunikowania, pochwalenia się różnymi aktywnościami. E, Nikt pracowników do tego nie zmuszał. Poszli, pobiegli, zrobili i nakręcili filmiki, pochwalili się na, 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 a, na YouTubie czymś takim. Uważam, że świetna komunikacja i popularyzacja zdrowych zachowań.
Kończąc, bo chyba muszę, wspomnę, że mamy ciekawe też aplikacje, które mobilizują nas, nasze rodziny, które możemy skomunikować z narzędziami, które mamy na rękach, na przykład liczące kroki, które w konsekwencji też wspierają charytatywnie, ponieważ jest to połączone, to się nazywa u nas Our Amazing Journey, gdzie zliczane punkty mogą być przekazywane na instytucje charytatywne, a, a też pozwalają nam tworzyć drużyny i rywalizować, czy to lokalnie, czy też globalnie, a, co myślę wpływa dosyć motywująco na nas wszystkich, ażeby się poruszać troszeczkę. A o tym nie będę mówił, koleżanki wspomniały, zresztą mam kończyć. Program Energy for Performance in Life, bardzo ciekawe szkolenia uważam, nie wiem, czy brałyście udział, pewnie nie. Zarządzanie stresem, szeroki pakiet szkoleniowy, począwszy od żywienia, poprzez zarządzanie stresem, kończywszy na spaniu e, i współpracy z ludźmi. E, to jest temat, który w obszarze naszego rozwoju staramy się popularyzować. E, I chyba będę kończył, bo, no bo tak wypadałoby. Dziękuję bardzo.